Witam. Dzisiaj kilka słów na temat tego, co ma w życiu prawdziwą wartość. Zapraszam do wysłuchania. Jedną z podstawowych rzeczy, która ma bardzo dużą wartość w życiu, a być może tego nie zauważasz, to jest to, czy jesteś w stanie upomnieć się za inną osobą, która na przykład jest w trochę słabszej sytuacji niż ty. No i kolejna bardzo ważna wartość to jest to, czy jesteś w stanie upomnieć się za sobą, czyli za swoimi marzeniami. To już nawet w Biblii napisali, gdy Jezus mówił do Piotra: Piotrze, zanim kogut trzy razy zapieje, ty sam siebie się wyprzesz. I możemy to przytoczyć, e, przełożyć na nasze dzisiejsze marzenia. Czasami wstydzimy się swoich marzeń albo tego, co robimy i boimy się e, mówić o tym, ponieważ sami nie wierzymy w to, że może nam się udać. Zastanów się zatem, czy ty sam jesteś w stanie upomnieć się o cudze marzenia, ale też o swoje. Zachęcam do przemyśleń. To tyle na dziś. Życzę cudownego dnia. Cześć.